Panie ministrze, sympatyczny panie ministrze, pytanie do pana. Czy widzi pan problem w funkcjonowaniu grupy Granica, która to sama na swoich mediach społecznościowych chwali się, że sabotowała polskie państwo od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na dwadzieścia dwa tysiące, dwadzieścia dwa tysiące razy? Oni się chwalą, że skontaktowali się z nielegalnymi imigrantami w liczbie dwudziestu dwóch tysięcy. To jest pytanie, czy pan jest świadomy tego, czy widzi pan z tym problem? Mam jeszcze trzydzieści sekund, więc muszę zwrócić się do kolegów z Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dobrze, że kierujecie pretensje do Platformy, bo im nie można wierzyć w żaden sposób, jeżeli chodzi o, o kwestie imigracyjne. Tym, że pamiętajcie, że, bo to nie wiecie tego, albo wy nie chcecie tego wiedzieć, że bardzo wielu imigrantów, które, którzy, których wy przyjęliście, a przyjmowaliście masę imigrantów, jakbym zadał wam pytanie, ilu w Polsce jest imigrantów, albo zostało po waszych rządach ilu w Polsce imigrantów, to byście nie byli w stanie odpowiedzieć, bo nikt tego nie wie. Wy nie spowodowaliście, że przepisy prawa są w stanie kontrolować migrację. I teraz bardzo dużo migrantów wyjechało za zachodnią granicę, przebywają tam nielegalnie, ale mając polskie pieczątki wydane przez was masowo, to teraz ci ludzie zgodnie z prawem europejskim będą w związku z tym, że nie mamy podpisanych umowach o readmisji, a pan minister za chwilę to potwierdzi, będą przy, przywożeni do Polski zgodnie z prawem na nasz koszt społeczny i ekonomiczny.
Dziękuję bardzo.